Cześć, siemko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym save'ie i modpacku u mnie na kanale, tym razem save'ie z Gier Plon. Tak, z-, zrobiłem oczywiście gospodarstwo, oczywiście Grze-, Grzesza z gry o, gry o plon. No, co, save i modpack zostanie wydany u mnie na kanale na dwieście łapek w górę i trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt subskrypcji albo trzy tysiące trzysta subskrybentów, ale to jeszcze zobaczę, ale pewno będzie wydany na trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt subskrybentów. Jeśli tak, no to jeszcze brakuje do jego wydania tam dwieście dwadzieścia, dwieście chyba dwadzieścia dziewięć subów, jak się nie mylę. Więc to nie jest jakoś dużo, a z racji tego, widzowie, że się przy tym save'ie bardzo oczywiście napracowałem, zaraz oczywiście wam go przedstawię. Możecie oczywiście grać na tym save'ie w dwie osoby też. Yy, proszę was bardzo, obejrzyjcie to do końca, no bo też wam powiem, dlaczego oczywiście nie wydaję tamtych save'ów, co miałem oczywiście wydać, więc no. Yy, co? Yy, początku pewno oczywiście możecie nie znać, no bo gry Grzesz o plon, no to ma inny troszkę wyjazd, on ma od razu wyjazd tak jak, jak to z bramy, od razu ma na drogę. Ja tutaj, widzowie, zrobiłem coś takiego, no bo nie mogłem oczywiście znaleźć na mapie, y, szpakowo, y, równego pola, więc no, y, musiałem oczywiście, y, równe, po, równe pole oczywiście, y, znaleźć oczywiście tutaj, więc no troszkę daleko od miasta, ale to no niestety tak musi być, ale co? Nie przed-, nie przedłużając, gospodarstwo, widzowie, nie jest zrobione na sto procent, no bo nie jest, nie ma takich samych budynków jak ma, jak ma Grzesz do F S dwadzieścia dwa, ale no niestety, y, udało mi się jak udało, więc myślę, że i tak dobrze mi to bardzo wyszło, co? Y, tutaj oczywiście macie jakiś tam jego ogródeczek, nowy płot. Y, tutaj oczywiście macie domek jego, tu macie ten parking samochodowy tak zwany u niego, on ma tutaj, tutaj tujki, ale ja to zrobiłem sobie i inaczej to, y, no. Y, co? Tutaj oczywiście macie, y, garaż, tu macie oczywiście, y, szopę, pod nim mamy jakieś tam składaka, macie mm, chyba jawkę, y, tutaj macie krosika, macie budę dla psa, też tak jak on to ma. Y, tutaj on ma stodołę z dwoma wjazdami. No ja, widzowie, no niestety nie znalazłem takiej stodoły do F S z dwoma wjazdami i żeby tutaj fajnie pasowało, no wiadomo, są inne stodoły, ale no niestety Tylko mi ta oczywiście hala oczywiście pasowała, więc to. <coughs> No. Tutaj oczywiście macie J C B, koparkę, macie zestaw prawosiewny, macie rozsiewacz. Macie oczywiście tutaj ogródeczek tak zwany, tak jak ma to Grzesio. Tu macie oczywiście ładowarkę, tak wiem, że napiszecie masz, że Grzesz ma inną ładowarkę, ale no niestety nie ma takiej jak ma on ładowarkę do farminga, więc no niestety dałem wam taką ładowarkę. Tu macie motory jego, tu macie kolejny składaka, tu macie oczywiście, widzowie, też macie kostkę ogólnie wyłożoną, tak jak ma to Grzesz. I co, przechodzimy teraz ogólnie na tył. Tutaj, jak sami wiecie, on ma tutaj beton też wyłożony, tu są po bokach krawężniki, tu oczywiście macie dwa silosy, tak jak on to ma. Nie no, on ma chyba trzy silosy, ale ja dałem z racji tego, że żeby po prostu to fajnie wyglądało. Tutaj on ma ogólnie garaż blaszany z jednym wjazdkiem. No ja no niestety takiego garażu nie znalazłem, więc dałem wam oczywiście garaż z dwoma wjazdami i murowany. Co? Tutaj jest oczywiście Władek, tu macie takie pomieszczenie gospodarstw, gospodarcze. On ma tu pomieszczenie to postawione, ale no niestety musiałem tutaj w farmingu oczywiście postawić, więc jak sobie oczywiście tutaj to stoi. Co? Tutaj, tutaj macie jakieś duperele, tu macie oczywiście widzowie lawetę też, yy, tak jak on to ma. Tu macie też widzowie obory na krowy, tak wiem, że on nie ma krów oczywiście, ale ja no niestety wam dałem krowy, żeby to gospodarstwo nie było nudne. Co? Tu macie oczywiście kombaj bizona, tu macie jakieś duperele, tak jak ma to Grzesz, tu macie też jakieś duperelki, tak zwane. Co? Yy, tutaj macie ogólnie Ursusa jego yy, szesnaście czternaście z beczką do gnojowicy, tu macie sieczkarnię, czekajcie. Yy, tu macie oczywiście silosy, paszowóz, macie rozrzutnik, przyczepę, tam stuk na belę, krowy, sieczkarnię. Yy, co? Yy, tutaj macie dwukołówkę jego i pług. To ogólnie z maszyn to będzie ogólnie na tyle. Wiem, że tych maszyn jest ogólnie za mało, ale z racji tego, że się bardzo spieszę, więc no niestety widzowie nie, pokupy, nie pokupywałem tych maszyn do końca, ale spokojnie, jak będę wydawał, no to będziecie mieli jego maszyny wszystkie. Co? Yy, tutaj oczywiście już na tyle, patrzcie, patrzcie jaki ogólnie tutaj jest klimacik na tym gospodarstwie. No przyznacie mi chyba rację, że klimacik na tym gospodarstwie zrobiłem bardzo konkretny, patrzcie. Czy to nie przypomina gospodarstwa Grzesza Oplon? Oczywiście, że przypomina, więc proszę mi tu oczywiście nie pisać, że e, gospodarstwo jest takie i takie. Właśnie widzowie, przypomina mi to bardzo gospodarstwo Grzesza Oplon i to jest chyba najlepsze gospodarstwo do F S A dwadzieścia dwa. No, co? Też ogólnie możecie oczywiście grać na tym save'ie z kolegą, czy tam z kolegami. Tutaj oczywiście teraz wychodzimy z tego gospodarstwa. Tutaj macie oczywiście ziemniaczki. Tutaj, tutaj widzowie, to gospodarstwo jest na takie mniejsze maszyny, trzydziestkę, sześćdziesiątkę. Tutaj może być to pole waszego kolegi, czy tam kogoś tam co. Przechodzimy, otwieramy bramę. Tutaj macie oczywiście domek, tu macie dwie szklarnie. Macie oborę na świń, macie studnię. Tutaj też macie jakiś tam ogródeczek po tej stronie, więc myślę, że to ogólnie fajnie wygląda. Tutaj macie ogólnie garaż, tu macie górnik, macie silos, macie wiatkę, płytę na obornik, macie też oczywiście jakieś duperele, jakiś złom. Co? Tutaj też macie oczywiście bramę otwieraną, tu drogę, oczywiście tak to wygląda ta droga, więc to oczywiście tutaj po bokach gospodarstwa to wygląda tak, a też zapomniałem ogólnie powiedzieć, że ten garaż praktycznie, widzowie, stoi tak samo jak ma Grzeszoplon, no bo on też, widzowie, tutaj ma jego sąsiad garaż, więc ja też oczywiście tutaj postawiłem ten garaż, co? Po bokach gospodarstwo wygląda tak, z przodu, widzowie, wygląda to tak, tu macie oczywiście też zjeżdżalnię, tu też, widzowie, macie krzaczki pododawane, tutaj też macie ogólnie pole, tu jest owies zasiany, tutaj macie do końca, tutaj macie pszenicę, tu macie ogólnie rzepaczek, więc widzowie troszkę pól macie, a resztę pól no to możecie sobie sami do, po, dokupywać. Tu macie ogólnie żyto, tu macie rzepaczek, więc myślę, że to ogólnie, patrzcie, patrzcie jak to ogólnie bardzo fajnie wygląda. Czy, czy to nie fajnie wygląda? Oczywiście, że to bardzo fajnie wygląda ten save'ik. I to ogólnie w polskim jest bardzo fajnym klimacie, ale to jak oczywiście kto woli, co? Gospodarstwo, tutaj to gospodarstwo, widzowie, się prezentuje tak, patrzcie, patrzcie jaki tutaj jest ogólnie klimat na tym gospodarstwie. Czy to nie jest klimat? Oczywiście, że ten save'ik jest bardzo w klimatycznym gospodarstwie i wiadomo, jest save'ik oczywiście tutaj, jeszcze widzowie pozostało mi tutaj to poprzestawiać, tutaj płotki widzowie drewniane dałem oczywiście dla ozdoby, tak jak z tyłu gospodarstwa, tak jak i z przodu. Dałem to po prostu dla ozdoby, żeby tak po prostu było. Tu macie ogólnie drogę polną, tu macie Płotki, tu też ogólnie macie płotki, tu macie rzepaczek. Co? Tutaj oczywiście widzowie był kadr z bizonem, oczywiście zdjęcia są na grupie na Discordzie, na mojej. Patrzcie, patrzcie jak ogólnie tutaj bardzo fajnie to wygląda. Nawet oczywiście na polu można zrobić fajne zdjęcia bez ciągników, więc no. Tak jak tutaj, patrzcie, patrzcie jaki ogólnie tutaj jest klimacik. Tutaj też jest bardzo, bardzo fajny klimacik, co? W tym widzowie save'ie to już chyba będzie na tyle. Ja też widzowie wam co? Tutaj też ustawię wam bardzo fajny kadryk i wam oczywiście opowiem, dlaczego ogólnie save'ów nie było tamtych, co? Co? Save'ów widzowie nie było z racji tego, że jak sami wiecie, no to mia-, mieli być save'y i modpaki w sierpniu miałem to wydać, potem we wrześniu, potem w, w październiku. No niestety widzowie, za was za to bardzo przepraszam, że nie wydałem tych save'ów, ale no niestety średnio u mnie z czasem oczywiście było. Może nie w październiku, ale także w sierpniu i w, we wrześniu, no to było średnio u mnie z czasem, ale tu widzowie już w październiku będą wydane wszystkie save'y. Tak, pod koniec farminga widzowie wydam wam te wszystkie save'y, które mie-, mieli wy-, być wydane. Więc no, co, jeszcze raz was za, za to przepraszam, co. Widzimy się widzowie już za dwa dni na kolejnym odcineczku. Ja się z wami żegnam, widzimy się już w kolejnych filmach u, u mnie na kanale. I co, na razie, cześć.